Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hello Neighbor. Dzisiaj gramy sobie w Hello Neighbor Alpha jeden kropka pięć Remake. Czyli po prostu jest to wczesna tak naprawdę wersja Alfy dwa, która była nagrywana em, po prostu na różnych tam tra- trailerach i tak dalej, które były kiedyś tam przed Alfą drugą. Ale zobaczymy sobie bez y, skip intro, zobaczymy sobie od razu tą cutscenkę, możliwe, że tam też coś innego mamy. Raczej myślę, że po prostu te cutscenki będą inne, animacje będą inne, bo nie wiem też, czy na pewno, bo oglądałem sobie gameplay, ale nie wiem, czy na pewno y, animacje są stworzone przez y, twórców tego remake'a, czy to są animacje wzięte właśnie centralnie po prostu z tego, y, z tej alfy jeden i pół. Nie wiem, ale dobra, gramy sobie play w takim razie. No i... O, aż mi normalnie myszka tu uciekła. Oprócz tego, że było widać tam krzesło u góry na samochodzie, oprócz tego, że tutaj mamy teraz yy, inne oświetlenie i, i też oprócz tego, że ma po prostu mieliśmy inną muzyczkę, to tutaj na razie nic jeszcze nie zmieniło. Pamiętam mniej więcej, jak te animacje tutaj wyglądają, jak one tam wyglądały, więc będę mógł powiedzieć. Tu widzę, że już jest trochę inaczej ta animacja zrobiona. To jest dokładnie to samo, co było już. Get inside. O, karteczka znikła, <laughs> czyli nie możemy sobie na karteczkę tu popatrzeć. The key is under the stone beneath the mailbox. Czyli tak jak zawsze, bierzemy sobie to. <laughs> Jaki szybki zoom. W ogóle dlaczego ten kamień ma teksturę buta? Tego nie wiem, ale dobra, rzucamy tam. O, tutaj się bardzo słabo rzuca w ogóle. Już tu widzę, że tutaj się bardzo, ale to bardzo słabo to się tutaj się rzuca. Dobra. W ogóle to mam też takie podejrzenie, że mogłem już to nagrywać, a jeżeli tego, jeżeli to nagrywałem już, to po prostu gramy pierwszy raz w tym roku, bo raczej w tym roku się tego nie nagrywałem. Jestem pewien, że ja tego nie nagrywałem jeszcze w tym roku. Dobra, bierzemy sobie ten łom. Ciekawe, czy będzie jeszcze tutaj działało bagowanie się na koszach, bo to jest wczesna alfa. Możliwe, że jeszcze będzie jeszcze to działać. O, też da się tutaj drynąć do sąsiada. Hm. Dobra, wchodzimy sobie. Tutaj widać, tutaj już też widać od razu inną animację. Lodówka pusta. To damy tam łom do środka, niech se leży. Albo dobra, nie. Ale to jest głośno w ogóle tu wszystko, kurde. Tutaj się w ogóle tak bardzo dziwnie tutaj się rzuca w ogóle, to jest też takie trochę dziwne.
No ale dobra. Idziemy sobie, w ogóle tu się podłoga błyszczy, widać delikatnie tam, o. Tam widać, jak się podłoga błyszczy. No dobra, bo ta muzyczka się już musi skończyć, tak, także bierzemy sobie takie rzeczy fajne na swoje. Kartony i wchodzimy tam sobie teraz do środka z nimi. Dobra. I nie da się niestety rzucać nimi, tak, a nie tak jak to było w Alfie drugiej, no szkoda. Ale przynajmniej są drzwi już wszystkie tu pootwierane, więc to jest chociaż ten jeden plus, że tu wszystko jest od razu pootwierane. Drzwi nawet zostawiłem otwarte. Tutaj nie ma tej muzyczki takiej, tam była chyba taka muzyczka. Albo po prostu były inne dźwięki, możliwe, że to jest z tego powodu, że to jest remake, to to po prostu jest wszystko co innego niż było oryginalnie w Alfie jeden i pół. Z tego co wiem, to tutaj też będzie yy, piwnica normalnie będzie do przejścia, więc zobaczymy sobie też, jak to będzie wyglądało, bo jeżeli to jest yy, w pięćdziesięciu procentach dokładnie to samo co Alfa druga, to powinno to dosyć łatwo mi pójść. Bo tu już widzę, że jesteśmy tutaj, więc tutaj się trzeba szybko ukryć. Hello neighbor. <laughs> Tam pobiegł. Jak on mnie niby dorwał? Pojawi, pojawi mi się za plecami. I nie mamy teraz też tutaj już dostępu. Dobra, czyli teraz po prostu musimy iść sobie... Nawet nie wiem gdzie. Dokładnie teraz trzeba iść. Ale... Bo ja generalnie już w Alfę drugą grałem ostatnio dawno temu. Chyba w zeszłym roku chyba ostatnio w, w nią grałem. Dlatego właśnie nie jestem pewien, czy na pewno tutaj wszystko jest dokładnie tak, jak pamiętam. Ale zobaczymy sobie, także idziemy sobie tam najpierw może. On sobie tam teraz ogląda telewizję swoją śmieszną, więc możemy tu sobie teraz pochodzić tutaj popatrzeć. Tu już widzę, że mamy łom i ten wytrych też tam u góry, więc to jest wszystko dokładnie to samo, co było. Że wejdziemy sobie tu. Dobra. Czy tutaj w ogóle cokolwiek będzie? O, jeszcze kamera się zatrzęsła aż. Może coś tu będzie ciekawego, ukryte. Skoro to jest remake, boję się, że może być ta muzyczka taka straszniejsza, która jest z Alfy jeden. No ale zobaczymy. Wydaje mi się, że trzeba chyba nawet na początku sąsiadowi chyba tutaj zbić szybę, także bierzemy na przykład kubek. I to też. Dobra. Rzucimy mu tam w szybę, może niech nas zobaczy, to wtedy może tam wyleci sobie szybko. Może wtedy mi tutaj drzwi otworzy.
Neighbor. O, teraz tu, teraz tu powinien przyjść. O, no i drzwi już mamy otwarte. I co, nie ma muzyczki. Kurde. Lipa jest. <laughs> Dostał. I co, i co teraz? On nawet nie wie, że ja tutaj jestem w ogóle. O, dziękuję ci za darmowy kluczyk. Dobra, wchodzimy sobie. On się w ogóle nic nie skapnął, że ja tutaj wszedłem sobie w ogóle. Oby tylko nie słyszał moich kroków, albo ja po prostu jak biegnę, to wtedy może być ciekawie, jak nie będzie nic tutaj słyszał. Bo dawaj to szybko. Wezmę może sobie też to. Na razie go tu nie ma. Już tutaj jest od razu, on tutaj biegnie potężnie chyba. Na pewno plus jest taki, że jak on nie, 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 nie ma tej muzyczki, to nie będzie aż takiego strachu, tylko że wiadomo, jak on tu przyjdzie, to no znaczy wiadomo, no będę mógł sobie po prostu w niego strzelić, ale... Bo tylko tutaj nie przyjdzie, to będzie git, bo teraz mamy już dostęp do, do karty. Myślę, że najważniejsza część będzie tak naprawdę w piwnicy dopiero, a nie tutaj, więc teraz musimy sobie tylko przetrwać, że tak powiem. Bierzemy sobie to. Możliwe, że tam przyjdzie. To będę miał w ogóle... Karta ma w ogóle ikonkę klucza.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Dobra, wchodzimy.
This is Harry Jarvis.
Oj, tam jest już gdzieś.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Dobra, jesteśmy tutaj. Teraz zaraz będzie nas gonił prawdopodobnie. I teraz już raczej będzie muzyczka, więc teraz już sobie tutaj ściszę delikatnie, bo to jest za głośne. Dobra. Mam... Będę słyszał tą muzyczkę, wy też, ale... Właśnie, bo teraz tu się pojawi taka scenka, że jak ja tam podejdę, to tutaj się odwróci i tam będzie sąsiad nagle, będzie trzeba uciekać. O właśnie. Hello neighbor, neighbor, neighbor. I teraz nie wiem, czy tutaj trzeba wybierać te drogi samemu, czy można biec jak się chce. Znaczy, o, znaczy w sumie to jest to samo. W sensie chodziło o to, że... Oj, chyba źle pobiegłem troszkę. Yy, neighbor. <laughs> Lecę dalej. Ale ja lecę dalej, bo ja miałem ten, ja miałem wytrych. O, no i żegnam. Hello neighbor. No trudno, mnie dorwał, będę po prostu będę musiał inną drogą pobiec tam. Oj. Dobra. Tam jest teraz wszystko znowu... <laughs> Zobaczył mnie. Tylko muzyczki nie ma, no to w sumie to jest dobrze, bo jednocześnie trzeba też uważać, cały czas się trzeba odwracać, żeby go tam nie było. Dobra, niech pójdzie on sobie gdzieś tam indziej, a nie...
<laughs> Mnie tu nie ma, neighbor. Uciekam tu. Pewnie mam wszystko ze sobą, tak, mam. Ło, kurde. <laughs> Jak on się tak szybko tutaj przybiegł? Jak on mnie tutaj tak szybko zobaczył? Hello, neighbor. Dostał w łeb. Dobra, uciekamy szybko. I do piwnicy. Dobra. Teraz się na pewno uda. Powinienem teraz... W, w ogóle to powinna być chyba blokada, że w tych miejscach, gdzie się nie mo-, gdzie nie można iść, bo jest niewidzialna ściana, to powinna być blokada, bo ja sobie wziąłem ten wytrych ze sobą, czy nawet przypadkowo w ogóle, bo nie wiedziałem, że go mam. I nagle się okazało, że to mogłem sobie otworzyć to. No dobra, uciekamy znowu, tylko teraz nie będę biegł tam, tylko pobiegnę sobie raczej prosto. Tu pobiegnę sobie. Hello neighbor, hello neighbor. Jego tu nie będzie na razie. Dobra, teraz mamy tu kluczyki znowu. Nie ten. Dobra. Jeszcze go tu nie ma, czyli mamy... O, teraz tu chyba będziemy musieli iść. Jeszcze go tu nie ma, czyli dają nam troszeczkę więcej czasu na ucieczkę. Mam pistolet, więc w razie czego mogę go spowolnić jeszcze. Na pewno się przyda ten pistolet. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj teraz będzie trzeba się ukryć prawdopodobnie. Dobra, chowamy się tu. On teraz tam powinien przyjść tutaj i pójdzie sobie tutaj w, taki, w takim razie. Jest, idzie. <laughs> Mogę też strzelać dalej. I co? Dobra. I co teraz? Hello neighbor. <laughs> No i wywaliło nas z powrotem tutaj, czyli wychodzi na to, że przeszedłem to w jedenaście minut. <laughs> Nawet nieco kamerkę może troszeczkę tu poprawię. O, o, widać rękawiczkę. Oj, <laughs> spadła, kurde. Spadła ta rękawiczka. Ja ostatnio miałem taki delikatnie, można delikatnie mówiąc, miałem tyle rzeczy na głowie, że mi się nie chciało nagrywać. I dlatego tak ostatnio w poprzednim odcinku tak dziwnie gadałem pod koniec. Ale ja nie, nie zamierzam na razie kończyć nagrywać. Na razie dopóki jest spoko, to, to będzie spoko cały czas. Już widzę, że mamy komendę, dlatego też pobawimy się to jeszcze troszeczkę. Nie będę tu od razu kończył nagrywania po jedenastu minutach, bo to jest totalny bezsens tak robić. W ogóle też sobie pobrałem sobie też tego Hello Neighbor Press, Press Kit. To jest coś takiego, że tam wszystkie są te obrazki, które oni używają na przykład w tych, używali, używali w tych, używali w tych reklamach tej gry po prostu kiedyś. I to się może przydać bardzo do, do miniaturek, na przykład to się może przydać. Dlatego sobie to też mam ze sobą.
<laughs> Hello neighbor! <laughs> Mnie tu nie ma. I co, jestem teraz tutaj, dobra. To teraz odpalamy sobie ghosta i lecimy sobie gdzieś tam. Czemu tak pomału latam? Neighbor! Zablokuj mi to. Ja potrzebuję to przejście. O, teraz nie mogę wyjść. Czemu nie mogę się ruszyć?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Walk.
I wonder if we could come in for a minute.
<laughs>
Well, I am rather busy.
Skąd on od razu wie o tym wszystkim? Skąd on od razu wie o tym wszystkim? W ogóle takie trochę dziwne, że tej muzyczki nie ma, tak aż dziwnie się gra. Bez muzyczki. Gdzie on tam pobiegł? Nie potrafię mnie dorwać. Ta moja myszka w ogóle się psuje troszeczkę, bo jak ją stawiam czasami, to ona tak o, o coś takiego robi. O, na boki. I to jest kurde dziwne. Dobra, może tak, zrobimy ghosta. Albo nie ghost, tylko po prostu fly, może tak będzie szybciej. Nie no, może jest walk speed. Walk speed dziesięć, nie no, nie ma czegoś takiego, no szkoda. Ale teraz tak, usuniemy sobie tutaj podłogę. Destroy target, nie ma. <laughs> Może jeszcze trawę. Destroy, nie da się trawy usunąć chyba. Dobra, teraz jeszcze usuniemy podłogę w domku sąsiada. Good night. I co teraz? Może śpi, to wtedy <laughs> nie, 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 spadł, nie spadł jeszcze tam. A tu jest w ogóle Lost and Found? Tu jest, tutaj mamy chyba Lost and Found. Tak, bo tutaj jest, nie, tutaj są jakieś rzeczy. Ale obawiam się, że w tej alfie chyba nie było nawet jeszcze... W tym remake'u chyba nie zrobili tego Lost and Found, czyli jak coś spadnie pod mapę, to się pojawia gdzieś tutaj.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
To po prostu nic nie ma.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Także z sąsiadem się raczej tutaj nie, po, nie pobawimy, dlatego że...
Well, I am rather busy.
Dlatego, że no jakoś tak to właśnie niestety tutaj zostało stworzone.
Now he's going to move like right along to McGregor.
No dobra, ale w ogóle to też widziałem na angielskim YouTubie, ktoś nagrywał ostatnio nawet chyba, dosłownie pod, y, na początku stycznia, chyba, nie wiem czy na pewno, ale chyba, że ktoś tam nagrywał alfę drugą, jak próbuje z zepsutą, z, ze zniszczoną po prostu podłogą, próbuje przejść tą grę po prostu, po, po, po prostu próbuje się dostać do piwnicy.
Good to see you.
Możecie mi napisać, jak chcecie, żebym to zrobił. No możecie, możecie sobie wpisać po prostu tam na YouTubie, albo ewentualnie ja podlinkuję w opisie, jeżeli znajdę ten filmik, bo teraz już nie pamiętam. O, czyli jak się drzwi otwiera, to się z, yy, znika ten ghost. No i teraz już widać, że po prostu tutaj nic nie ma. Tam jest, tam, co to w ogóle tam jest? Jakaś droga chyba to jest. A no, w sensie pewnie gdzieś tam jest na dole. Możliwe, że tam jakaś podłoga będzie, tam spadł sobie.
No dobra, oddalamy się coraz bardziej od tej mapki. W takim razie, mi, w takim razie możecie mi napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał też takie coś na przykład jak w Alfie drugiej, tak jak tamten gość zrobił na angielskim YouTubie. Oczywiście napiszę wtedy też w opisie do, do, do filmu z tej Alfy drugiej, jeżeli faktycznie to będę nagrywał, to napiszę po prostu, oczywiście podlinkuję ten film, będzie widać, jaki to film i z czego po prostu wziąłem ten pomysł. Żeby nie było, że wziąłem, żeby nie było, że kradnę po prostu od kogoś pomysły z zagranicznego YouTube'a. Tak jak to niektórzy YouTuberzy robią. No ale teraz, tak jak też, tak jak też powiedziałem, możecie pisać w komentarzu, co chcecie, żebym nagrywał jeszcze, bo yy, generalnie tak, House of the Secrets nie wiem, czy będę nagrywał, dlatego że tam po prostu nie kumam za bardzo, a nie chcę też oglądać cały czas tego gameplaya. Curse Retold to muszę sobie jeszcze tam troszeczkę poogarniać rzeczy, bo to jest fajne, fajna gierka, tylko że najgorsze jest to, że po prostu tam jest dużo znowu poukrywanych rzeczy. Ja muszę sobie pograć na tym save'ie trochę moim, który mam tam zapisany. Muszę sobie troszkę poobczajać rzeczy, gdzie one są i jak będę, jak zaobserwuję kilka rzeczy, wtedy przerwę granie i wtedy po prostu zacznę od razu nagrywać, żeby można było po prostu na nagraniu to zrobić, a nie poza nagraniem, żeby tej gry po prostu nie przechodzić poza filmem, bo naprawdę myślę, że będzie ona naprawdę spoko. No a teraz to już było na tyle. Także widzimy się w kolejnym odcinku już za dwa dni. A z guzik. <laughs>